Na moim kanale o budowie makiet. Dawno mnie nie było, załatwiałem sprawy urzędowe. Jeździ sobie aktualnie T G V w wersji skróconej o jeden wagon. Wydawało mi się przydługie do tej makiety, ale niech sobie będzie taki, jaki jest teraz. Troszkę tory poczyściłem. Nawet udało mi się zrobić, że jeździ. Zatrzymamy na stacji. Dobra. Co udało mi się do tej pory zrobić? Tutaj zale-, zalesiłem teren drzewkami, które dostałem ostatnio. Miałem taką posypkę. Trawy trochę zamówiłem, zrobiłem. Zrobiłem chodniki. Trochę takie wygląda, są jak zarośnięte miejscami, ale to fajny efekt jest. Dałem takie drzewka jodłowe, co miałem. Też dostałem wtedy. Yy, dostałem ostatnio trochę parę fantów, ale to zrobię osobny odcinek. Kupiłem sobie też yy, autobusiki, cztery sztuki. Stworzę linię miejską na nich. O, tu jest drugi, tu jest trzeci. I jest jeszcze jeden. Tam jest czwarty. Kupiłem sobie jeden wozik strażacki też do tej makiety. Były po pięć sześć złotych, więc można było sobie kupić. Zrobię mu wódkę oso-, osobno. Tu jest taki autobusik. Po sześć złotych były. Cztery sztuki kupiłem, jak mówiłem. Zrobię sobie taki układ torów, jak jest tutaj. Będzie ten drugi tor będzie do towarowego tam. Tam będzie stacja przeładunkowa, bo tam jest coś wymyślę. Tam jest tak jak morze, tego można jakieś łódki, coś wymyślę, z dwa statki kupię. Dostałem też budynki. To też zrobię oso-, osobny film, bo trochę tych fantów mam. Skleję, muszę dach znaleźć, jakieś plastiki do niego. Dostałem też dworzec, to będzie na tej stronie. Muszę kupić tekturkę czarną, jeden milimetr.
Będzie tą drogę się poprawi inaczej trochę. Tutaj taki może jakiś z tej strony parking się zrobi. Tu się połączy drogę, tam się połączy. Także tak to wygląda z tej strony. Budynki już stoją. Trochę bałagan pod stołem, ale to nic. Także zrobiłem tutaj ten teren, poprawiłem tą drogę, żeby do stacji. Stację poprawiłem, kostki założyłem. Porobiłem te chodniki, jak mówiłem. Fajna zabawa z nimi. Trochę cierpliwości trzeba. Zalesiłem trochę teren. Niech sobie będzie tak jak jest. Trochę piacham, trochę trawą. Tutaj muszę nową drogę zrobić. Właśnie tu w tej czarnej tekturki na nowo. Tu wygląda coś takiego. Puścimy, zobaczymy. Bo czasami mi jeszcze wyskakuje. Tu muszę poprawić na tych łączeniach. Muszę dolutować więcej, bo jest za duża przestrzeń. Za duża przerwa. I już sobie tak jeździ T G V. Musiałem flexa zdjąć jednak, bo zwalniał mi. A na tych normalnych torach mi prawie że jedzie dobrze. I stół musiałem z tej strony podnieść. Jakby było pod górę i jeszcze gorzej jeździł ostatnio. Teraz już trochę lepiej. Także tak wygląda na dzień dzisiejszy makieta Mehano. Mało jest zrobione do tej pory, no ale czasu nie było. Kupiłem sobie też przy okazji, mam na sobie kamizelkę ogrzewaną na powerbanka. Tu się włącza. Fajna sprawa na chłodne dni. Bardzo przydatna rzecz. Więc teraz będzie można coś działać. Jeszcze dorobię sobie tamtą ścianę, co mam z tamtej strony. Tutaj dam jeszcze plantekę, rzucę. Trochę ocieplę, żeby było trochę cieplej. Osobnym filmikiem w tym tygodniu może zrobię fanty, co mam do tamtej makiety. I tak sobie jeździ Mehano T G V. Tunel podniosłem, żeby mi się mieściło, ale to poucinam w pewnych miejscach, wezmę nożyka i poucinam. Tunel będzie ruchomo zdejmowany, nie przykleję go na stałe, bo Niech sobie będzie tak jak jest. Tutaj obsieję trawką. Tutaj coś tam postawię. Tam coś jeszcze jakieś budynki zrobię. Tam zrobię taki parking. Tu jest na taksi. Tu jest, tu jest, wygląda to w ten sposób. I że tak wygląda makieta Mehano na dzień dzisiejszy. Także do następnego, do usłyszenia. Hej! Pozdrawiam wszystkich.